Hi guys, witam was, jestem Polski Kubeczek i dzisiaj ze mną jest Damianek.
Siema.
I dzisiaj gramy sobie na Skyblocku, na zeblock.pl i zaczynamy, robimy nową wyspę, zrobiliśmy w sumie. No i jaki mamy plan, Damianek, na tą wyspę, co?
Nie wiem, chcę zbudować gułag.
Musimy zbudować gułag, teraz będziemy kopać dziurę, znaczy kopać w sumie kobla. I jeżeli chcecie więcej Skyblocka, to zostawcie 7 łapek w górę, równa się kolejny odcinek ze Skyblocka, albo z czegoś tam, nie no, raczej ze Skyblocka, co nie? I może jakichś subskryberów będziemy dodawać do tej wyspy. <laughs> Trzeba zrobić kill off jakiś i git będzie. Na tej pięknej pochodni macie przycisk do subskrypcji, kliknijcie taki sam, tylko że na dole i jak będzie 800 subów, to robię jakiś challenge od was, jakieś śmigło czy coś. I ogółem jestem na teksturach 3D i jakby ktoś pytał, to na takich shaderach i taki też tekstur pack. Daj mi jakiś kill off, ty, Stevie Matrix Grezie. Pozdrawiam Klepesza. A w ogóle wolicie z shaderami odcinki czy bez?
Wejdź do lawy. Warkoczyki
Ja myślę chyba, że z shaderami jest lepiej.
i kobla.
Myślę, że większość rzeczy będziemy robić tutaj na odcinkach na wyspie. No to coś poza odcinkiem też będziemy robić, ale nie tak dużo jak na odcinkach, myślę. Wezmę ten woodenowy pickaxe.
W sumie.
Skończył mi się kilof, nakopałem trochę kobla, tak z 2,5 staka. I mam do was zapytanie, czy może zaprosić tutaj jakichś innych znajomych? W kilku będzie fajniej w sumie, może jakiś czacha ognia, może Piterek. Więc wykopałem trochę tej górki, jak widać, i co najważniejsze, zdobyliśmy kilof żelazny. Damianek, jak zdobyliśmy ten kilof?
To jest questa.
No, było fajnie. Dlaczego wam tego nie pokazaliśmy? Dlatego, że kopaliśmy i to jest po prostu nudne. Po co kilka timelapsów z kopania, co nie? I co? Ja sobie wracam tutaj do roboty, będę sobie kopał. Możecie też napisać, co możemy tutaj robić na tym skyblocku, nie? Bo kiedyś nam się pomysły na pewno wyczerpią.
Ja na pewno wiem, co muszę zbudować, nawet wiem jak.
Ja też wiem. Wiem, co ja mogę zrobić. Mogę zbudować to, co ktoś z was sobie zażyczy. I na przykład będzie nick tej osoby na tabliczce przed tą budowlą, co nie? Myślę, że git. Trzeba tutaj ogólnie wyrównać, żeby... No, po prostu na przyszłość, co nie?
Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Napiszcie, co możemy zrobić w następnym odcinku. Wbijcie do Damianka. No i co? Siema.
Siema.